Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę wszystkie zmiany w aktualizacji osiemnaście kropka czterdzieści. E, mamy tutaj nową miejscówkę, która się nazywa Piramida i także lecimy na nią. Idziemy sobie na nią, widzowie. Albo po prostu odrodzimy się, żeby było szybciej, bo mi się nie chce po prostu biegać, nie? Wiecie, o co chodzi, widzowie. O, jak tutaj sobie jeszcze... O, o, i już widzicie tutaj z daleka, proszę bardzo. Dobra. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Dobra. Dobra, lecimy. Dobra, widzowie, tutaj mamy piramidę. Patrzcie, tu jest kostka, która zmienia kształt, nie wiem, ale coś się dzieje. Patrzcie, kształt zmienia normalnie. No i to jest pierwsza zmiana. Mamy tutaj miejscówkę nową. Czy nie nową, po prostu zmienili tą miejscówkę trochę. Okej, tak wygląda ta piramida. Pyk. I czekajcie, zaraz wam pokażę kolejne zmiany. Dobra, widzowie. Także lecimy dokładnie tam. Dokładnie tam. Tam jest taka, taka miejscówka ukryta. Patrzcie na to. O, patrzcie tam. Tam jest taka ukryta miejscówka, na którą sobie polecimy i zobaczymy, co tam będzie. Zobaczymy. To jest nasza piramida, by the way, którą pokazywaliśmy. Pokażę wam ją z góry. Nie wiem, czy widzicie, przybliżę. O. Dobra, widzowie, lecimy tu. Także. No, także no. Dobra. I wy już widzicie, tak jak ja. Zresztą. Dobra. To jest miejscówka, która będzie miała trzy etapy. Ona będzie rozbudowywana. I tutaj, nie, ja myślę, że tutaj będziemy startować event. A wy jak myślicie, widzowie? Czekajcie jeszcze chwilę. O, teraz wychodzimy sobie do, do lobby, będziemy sobie wychodzić, ponieważ pokażę wam coś, kolejną rzecz. Okej, wychodzimy co?
O, czekajcie chwilę, widzowie. Dobra, także kolejna zmiana to jest sklep. Zmienili nam sklep i dalej nam nowe skiny. O, Naruto, plecak, yy, Kakashi, piesek taki, takie coś, tak, tak, takie skin, Sasuke, tak się nazywa, miecz, Sakura, Ha, Haruno, Sakura Haruno. Tutaj jeszcze takie coś, i tu ekran czytywania, nie chcę mi pokazać. I jeszcze takie emotki mamy tutaj, jak je, o, i jak, no taką. A tutaj mamy to osobno. Do, dobra, i to było już na tyle. Do zobaczenia w następnego. A nie, czekajcie jeszcze. Jeszcze tutaj mamy głosowanie na mechów i musimy przekazać mil miliard sztabek, że, żeby powróciły. No i to by było już na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!